W dzisiejszym odcinku gość, z którym nie umawialiśmy się, jak się ubierzemy. Natomiast ja mam na sobie akcenty żółtego, on ma żółte spodnie, więc wyszło chyba całkiem fajnie. Dzisiaj porozmawiam z modelem, właścicielem swojego własnego studia, czyli Adamem Jakubowskim. Cześć Adam.
Cześć.
Adam, mm, myślisz, że facetom jest łatwiej w branży modelingowej?
Ciężkie pytanie. Na pewno łatwiej o tyle, że mają mniejszą konkurencję.
Mhm.
Dlatego, że kobiet, które są modelkami, które chciałyby być modelkami albo myślą, że są modelkami,
Mhm. No, no faktycznie.
są naprawdę niezliczone ilości. No jednak faceci mają o tyle łatwiej, że jest ich mniej.
Mhm.
Że w agencjach bardzo często to widać w portfolio agencyjnym, że masz dwadzieścia modelek i na przykład trzech modeli.
Mhm. Mhm.
Więc o tyle jest im łatwiej, że no te dwadzieścia modelek musi ze sobą walczyć, a tych trzech są takimi rodzyneczkami w tej agencji, więc pod tym względem na pewno jest łatwiej.
Mhm. Więc zawsze mają te trzydzieści trzy procent na to, że to zlecenie dostaną, nie?
Akurat dostanie się któremuś z nich.
E, uważasz, że w ogóle takie działanie mm, w modelingu jest lepsze na własną rękę czy z agencją?
Patrząc na mój przykład, zdecydowanie muszę powiedzieć, że lepiej jest działać na własną rękę, dlatego że yy, to też zależy, czy umiesz się zakręcić, czy umiesz sam o siebie zadbać, no bo tutaj nikt o mnie nie zadba, nikt mi nie załatwi zlecenia, wszystko muszę załatwiać sobie sam.
Mhm.
No i też przede wszystkim, żeby móc działać na własną rękę, no to trzeba jednak jakąś tą popularność w tych mediach społecznościowych zdobyć, no bo inaczej
Mhm. Panie Adamie, jak z tym studiem było? E, to to była taka chwilowa decyzja, szybka, no bo to chyba dosyć taki poważny temat.
dosyć poważny temat. Studio tak naprawdę wyszło od mojej współpracy z moim fotografem, która trwa już wiele, wiele lat. I zawsze współpracowaliśmy na zasadzie po prostu on miał tam kilka swoich lamp, yy, wiadomo, miał aparat i szukaliśmy gdzieś po znajomych, gdzie ktoś miał kawałek miejsca, gdzie można było się rozstawić z tłem, z lampami. I potem przyszły takie fajne czasy, że yy, firma, w której pracowałem, było tam kawałek wolnej przestrzeni, w której zorganizowaliśmy sobie już takie profesjonalniejsze troszeczkę studio, tylko tak naprawdę na nasz własny użytek, dlatego że ja z nim zacząłem potem współpracę jako jego wizażysta i charakteryzator, więc robiliśmy po prostu różne, różnym osobom sesje. No i nagle y, po różnych komplikacjach z tamtą firmą, tak naprawdę utra- stracilibyśmy to studio, więc to był dosłownie jeden wieczór, w którym po prostu wpadliśmy na pomysł, że przejmujemy ten lokal po tamtej firmie, robimy remont i otwieramy własne studio.
Mhm.
To był jeden wieczór i
Okej, ale jeden wieczór i dosyć poważna decyzja, która jakoś tam funkcjonuje do dziś, więc...
której na pewno nie żałuję.
O, i, i to, to jest najważniejsze. Jak to jest, że faceci w mediach społecznościowych mogą pokazać dużo więcej niż kobiety i nie są przez to źle spostrzegani?
Trudne pytanie tak naprawdę, dlatego że y, jest jakieś takie po prostu naturalne przyzwolenie na to, żeby facet mógł pokazać więcej niż kobieta, ale to też tak naprawdę nie uważałbym tego za coś złego, dlatego że kobiety mają na inne rzeczy znowuż większe przyzwolenie społeczne niż faceci, więc to się po prostu gdzieś, gdzieś wszystko uzupełnia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czemu faceci mogą pokazać więcej, a kobiety nie?
Mhm.
Nie wiem, trudno mi naprawdę jest powiedzieć, ale jest rzeczywiście coś takiego, że, że kobieta potrafi być odbierana źle, jak już nagle trochę za dużo odsłania, dlatego że ludzie wtedy twierdzą, że no, całą swoją karierę, całą popularność opiera tylko i wyłącznie na tym, na tej nagości.
Mhm. Mhm.
Facetom się tego nie zarzuca.
No właśnie, dlaczego nie zarzucamy tego facetom? Kobiety, które tak krzykliwie i głośno walczą o równouprawnienie, nie powiedziałem tego, e, e, które walczą o to równo, równouprawnienie, e, jednak, jednak one cały czas będą postrzegane dużo gorzej przez to, że pokażą trochę więcej ciała niż faceci, nie?
To też zależy, mi się wydaje, od tego, w jaki sposób pokazują to ciało.
Mhm.
Dlatego, że sam przeglądając Instagrama, y, widzę wiele profili dziewczyn, które, których rzeczywiście ich profil polega na tym, żeby sobie zrobić selfie, gdzie trochę widać, na tyle dużo, żeby już było fajnie, a na tyle mało, żeby Instagram, dokładnie, żeby Instagram tego zdjęcia nie skasował.
Mhm. Mhm. Żeby serduszka się tam sypały, nie? Mhm.
I, i może to nie jest do końca nieprawdziwe tak naprawdę stwierdzenie, że, że ludzie chcą tego. Bo znam też na przykład wiele profili właśnie dziewczyn, które też mają mocno obnażone te profile, ale jest to piękna, artystyczna fotografia i myślę, że wtedy no, nikt takiej dziewczynie nie zarzuci, nie zarzuci tego, że, że za dużo pokazuje, że, że jest to niestosowne.
Mhm. Mhm. W którym miejscu, w którym momencie e, ludzkość, jak to zabrzmi, e, ludzkość zgubiła to, że odrzuciliśmy od siebie jakiś temat taki sakrum. My teraz w tych mediach społecznościowych pokazujemy totalnie wszystko, nie? I e, kurczę, nie jest to straszne dla ciebie w jakimś stopniu?
Trochę na pewno jest. No ja jestem z pokolenia, które wychowywało się jeszcze bez mediów społecznościowych.
Mhm.
Dzieciństwo spędzałem na podwórku. Pytasz, w którym momencie coś się przekręciło w ludzkości. Ja myślę, że właśnie te media społecznościowe spowodowały, że ludzie stwierdzili nagle, że taki ekshibicjonizm społeczny jest fajny, że jedni zaczęli chcieć oglądać życie prywatne innych, inni zaczęli się chcieć dzielić tym, tym życiem prywatnym.
Mhm. W ogóle twój profil na Instagramie, mm, że będzie on wyglądał tak, a nie inaczej.
Przypadek.
Mhm.
Tak naprawdę ja początkowo, ja prowadziłem już od znacznie, znacznie wcześniej fanpage'a na Facebooku.
Mhm.
I on gdzieś tam powolutku się, się rozwijał, tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące tych followersów było i nagle w pewnym momencie stwierdziłem, dobra, założę sobie Instagrama.
Mhm. Mhm.
I nie miałem totalnie pomysłu na tego Instagrama. Stwierdziłem, że będę wrzucał tam coś innego niż, niż Facebook, żeby...
Mhm.
Zawsze starałem się, żeby to było wszystko wszędzie co innego. Natomiast y, tak naprawdę to, że zacząłem trochę pracować nad ciałem, I te sesje wszystkie, które, które nagle zaczęliśmy robić, no to spowodowało, to był właśnie dwa tysiące szesnasty rok, więc też stosunkowo niedawno, że zacząłem wrzucać tylko te zdjęcia sesyjne. To zaczęło się sprawdzać, dlatego że tych followersów zaczęło napływać, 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 a przez bardzo długo miałem pięćset followersów na Instagramie.
Mhm. No to przy tej liczbie, którą masz, to robi faktycznie wrażenie.
I nagle w ciągu... To jest dość duża różnica. Ja w ciągu jednej nocy zdobyłem dwa tysiące followersów.
Mhm.
I to mi dało kopa, że tak naprawdę, dobra, to nie wrzucam tutaj selfie, do selfie zostawię sobie Snapchata, a tutaj będę wrzucał te zdjęcia właśnie, właśnie sesyjne.
Mhm.
No i tak jakoś to poszło.
Mhm. Dzisiaj w tę stronę właśnie idzie Instagram? Tego, żebyśmy e, jako, jako fotograf, właściciel studia, może właśnie tak pytanie zadam. E, przychodzą do ciebie wprost osoby i mówią, że chcą zdjęcia na media społecznościowe?
No ja też tak się reklamuję, że y, właśnie zachęcam ludzi, żeby podnieśli poziom swoich właśnie mediów społecznościowych, żeby te zdjęcia były jednak profesjonalne, fajne i, i ciekawe, no inne.
Mhm.
To też jest fajna pamiątka potem dla nich.
Mhm.
Natomiast czy w tą stronę idzie, yy, idą te media społecznościowe? Wydaje mi się, że nie. Idą wręcz w zupełnie odwrotną stronę tak naprawdę.
Mhm.
Dlatego, że no biorąc pod uwagę, jak rozwinęły się yy, telefony, smartfony, no to w tej chwili naprawdę nie trzeba, nie jest trudno zrobić sobie świetne selfie.
Mhm.
Ludziom się po prostu nie chce. Lenistwo to jest jedna z największych wad ludzkości. Więc ludzie wystarczą sobie cyknąć selfie, filtr dorzucić i, i, i leci na Instagrama.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że bardzo bym chciał, żeby szło w stronę profesjonalnej fotografii, natomiast raczej nie. Raczej jednak, jednak w tą drugą stronę to idzie.
Jakie profile, co musi posi- posiadać w sobie profil, żebyś go zaobserwował i żeby on cię jakoś tam zainspirował?
No właśnie, przede wszystkim y, musi być dla mnie jakąś inspiracją. Obserwuję wiele profili y, modeli, fotografów y, i czerpię, nie ukrywam, zresztą chyba każdy to robi tak naprawdę, y, z ich pomysłu. Ktoś coś wymyśli, wiadomo, że tworzę na tej podstawie własne, własne pomysły, więc po pierwsze, no musi taki profil mnie do czegoś inspirować. No i też musi być w jakiś sposób przyjemny dla oka, po prostu followuję atrakcyjne profile. Jeśli ktoś nie dba o to, co wrzuca, no to też nie ma powodu, żebym, żebym followował taki profil.
Co warto poruszyć przy, przy takich profilach, jak, jaki właśnie posiadasz? Oprócz tego, że część ludzi nie ma z tym żadnego problemu, może to oglądać, natomiast e, nie uwierzyłbym ci, gdybyś mi powiedział, że nie spotkałeś się z hejtem.
Powiem ci szczerze, że w bardzo małym stopniu, w tak małym stopniu, że w zasadzie nawet nie potrafię coś o tym powiedzieć.
Mhm.
Może też y, mój mózg po prostu tego nie rejestruje. Jak gdzieś tam dostaję jakąś wiadomość y, właśnie z jakimś tam hejtem, ja po dwóch sekundach dosłownie już nie pamiętam w ogóle, że ta wiadomość istniała.
Mhm.
Natomiast mimo wszystko w bardzo, bardzo małym stopniu to się dzieje.
Mhm.
Może też dlatego, że y, Gdzieś tam wydaje mi się, że to jest ta taka nasza polska zawiść, że, że, że to, to Polacy bardziej hejtują. Ja szczerze mówiąc przeglądam bardzo dużo i polskich, i zagranicznych y, portali różnych, nawet czytając wiadomości, jakieś newsy i, i, i plotki o gwiazdach. No, cały, cały taki zbiór newsów dziennie i w Polsce hejt jest na wszystko.
Mhm.
Zarówno na rząd, na religię, na każdą gwiazdę, nawet na... No, no, no to dosłownie, nawet na te niekontrowersyjne totalnie gwiazdy, to, to i tak ktoś wyleje hejt, że po prostu po co pisać o takiej jałowej osobie.
Mhm. Mhm.
A dziewięćdziesiąt dziewięć podejrzewam procent moich followersów jest z zagranicy.
Mhm.
Stąd też ci ludzie po prostu nie potrzebują hejtować, a Polacy jeśli już mnie followują, no to z jakiegoś powodu po prostu mnie lubią, yy, być może właśnie jestem dla nich jakąś tam inspiracją.
Mhm.
I, i, i szczerze mówiąc naprawdę bardzo, może mam po prostu ogromne szczęście, natomiast generalnie hejt mnie w zasadzie nie dotyczy.
Mhm.
Zobaczymy, co będzie po odcinku. <laughs>
<laughs> Nie, mam nadzieję, że, że odcinek będzie bardzo pozytywny. E, strasznie bym tego chciał. Dobra, Adam, kończąc już temat Instagrama. Skąd w ogóle taki nick?
Zapewne pytasz o tą pierwszą część, bo reszta to jest moje nazwisko, chociaż dużo ludzi myśli, że to jest od imienia Kuba.
Tak. Tak.
To prześladuje mnie w ogóle od dzieciństwa.
No, <laughs> powiem ci szczerze, że, że chciałem cię mówić Kuba, no i tak gryzę się cały czas w język.
Nie byłbym zdziwiony, całą podstawówkę byłem Kuba i...
Mhm.
Chociaż nie lubię tego imienia.
Bo gdybyś był Kuba Adamowski, to
No moja mama chciała zrobić ze mnie Jakuba Jakubowskiego, więc...
Jakub Jakubowski. Moim zdaniem bardzo spoko, no. Nie, ale...
Ale pytasz, pytasz o Lady.
Mhm. O Lady. No właśnie.
U, Lady, powiem ci, był moment, w którym chciałem z tego Lady zrezygnować, ale było już za późno, byłem wszędzie Lady, a wszędzie Jakubowski samo sobie było zajęte, więc...
Mhm.
A Lady za to nadal jeszcze jest kilka mediów społecznościowych, w których nie mam profilu i w których te Lady Jakubowski dalej jest, jest dostępne. No mam je wszędzie, więc już muszę z tym zostać. Natomiast nie to, żebym miał z tym problem. Lady Jakubowski powstało bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, jeszcze w ogóle przed jakąkolwiek moją karierą w mediach społecznościowych.
Mhm.
Pierwsze to było tak naprawdę takie trochę prześmiewcze, takie trochę na złość całemu światu, że, że w zasadzie czemu, czemu tak rozdzielać te płcie, dlaczego ubrania muszą być dzielone na męskie i damskie. Ja wszystkie ubrania traktuję jako unisex.
Mhm.
I bardzo często na dziale męskim ubrania są bardziej damskie niż te na dziale damskim, więc tak naprawdę dlaczego nie pójść też na dział damski i, i poszukać fajnych ciuchów. I to jest na pewno powód, dla którego to Lady. No i plus też jakbyś chciał bardziej ckliwą historyjkę. Pamiętam z mojej takiej początków okresu dojrzewania, jak miałem powiedzmy te czternaście lat, yy, no z moją urodą, która yy, dalej wygląda młodziej, wtedy wyglądałem w ogóle jak dwunastoletnia dziewczynka tak naprawdę. Jeszcze miałem długie włosy, potem jeszcze zrobiłem sobie w ogóle pasemka blond, więc już totalnie zrobiłem z siebie dziewczynkę.
Mhm.
I miałem z tym ogromny problem tak naprawdę, że stojąc w autobusie cały czas y, słyszałem, pani wysiada na tym przystanku.
Mhm.
Yy, dziękuję pani, yy, proszę pani, co pani podać i tak dalej. To było dla mnie naprawdę w tamtym okresie bardzo ciężkie. Ale w jakiś taki fajny sposób udało mi się to po prostu przekuć na, na to, że w zasadzie zacząłem sam o sobie mówić per ona czasami.
Mhm.
Wiadomo, w odpowiednim gronie znajomych. No i moi znajomi to podłapali szybciej niż, niż w ogóle mi się wydawało, że mogą i zaczęli mówić do mnie Jakubowska.
Mhm.
I bardzo wiele osób do tej pory nazywa mnie Jakubowską, mimo że absolutnie yy, płci zmieniać nie mam zamiaru.
Okej.
Natomiast nie przeszkadza mi to wręcz, po prostu to było dla mnie takie, jak już się z kimś naprawdę zaprzyjaźniłem, naprawdę nasze relacje były takie już mega fajne, mega bliskie, to wtedy stawałem się tą Jakubowską i to było takie zawsze, zawsze dla mnie zawsze potwierdzenie, że dobra, no jesteśmy na, na fajnej stopie, bardzo przyjacielskiej.
Mhm.
No i stąd też, skoro Jakubowska, no to Lady Jakubowski przez Y na końcu.
Powiem ci, że szczerze jesteś bardzo odważny, wyrażając w Polsce zdanie, że ubrania są unisex, gdzie my jesteśmy jednak krajem. Jesteśmy wredni, no z reguły, no jesteśmy to raz.
Jesteśmy.
E, masz, masz naprawdę bardzo odważne stwierdzenia i, i bronisz ich, mówisz o nich otwarcie. Myślisz, że to jest...
Bo wydaje mi się, że to jest jedyna droga do tego, żeby, <clears throat> żeby coś się, żeby coś się zmieniło, żeby ludzie trochę się otworzyli na świat.
Mhm. Ale nie boisz się trochę?
Nie.
Nie boisz się? Nie, ja, ja patrzę na to wszystko przez pryzmat, mówię, e, naszego społeczeństwa, bo jakie ono jest, każdy, każdy widzi, tak? Gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania, e, u nas jest to standard, tak?
Dokładnie.
E, co coraz bardziej, co mnie boli, e, mamy cały czas coraz już większy podział na tą Polskę A, Polskę B, tak?
Dokładnie, więc
Polskę tych, Polskę tamtych, e, co jest słabe. E, myślisz, że twoje takie, takie wyrażenie, wyrażenie siebie będzie kiedyś w stanie podzielić Polaków? Bo złączyć nas na pewno nie złączy.
myślę, że są osoby, które bardziej dzielą Polaków niż ja kiedykolwiek będę w stanie ich podzielić, natomiast bez nazwisk oczywiście.
Mhm. Mhm.
E, natomiast no, chciałbym osiągnąć ten format, że mógłbym w ogóle mieć jakikolwiek wpływ na Polskę, natomiast wydaje mi się, że jeśli, to raczej bym jednak połączył ludzi niż, niż podzielił, tak naprawdę pokazując właśnie tą taką inną stronę życia troszeczkę, że wystarczy odrobinkę otworzyć umysł i życie jest fajniejsze i nagle nie masz do wyboru dwudziestu bluzek w sklepie, tylko masz do wyboru dwieście bluzek w sklepie.
Mhm.
Yy, wracając do tego, do tych właśnie, że, że wszystkie ciuchy są unisex. Yy, ogólnie życie jest łatwiejsze, jeśli widzisz na ulicy faceta w różowych włosach yy, i srebrnych spodniach, dajmy na to. I masz strasznie ciasny umysł, tak jak niestety duża część naszego kraju, no nie tylko naszego kraju, tak naprawdę duża część ogólnie ludzkości ma, to ty się wkurzasz, ciebie to irytuje, po prostu Dostajesz wścieku.
Może nie, nie irytuje, może nie wkurzą się, ale część ludzi pomyśli sobie w głowie, co za pajac, nie? No.
Dokładnie, a, a zobacz, o ile przyjemniej dla, jest dla człowieka, który stwierdzi, kurde, zajebiście wygląda.
Mhm.
Fajnie, ma swój styl kolorowy. Gdyby wszyscy tak wyglądali, zobacz, jak piękne byłyby ulice.
Mhm.
Idziesz przez Londyn, idziesz przez Berlin i widzisz kolorowych ludzi, widzisz uśmiechniętych ludzi, dlatego że każdy może ubrać się jak chce, wyglądać jak chce, mieć jaki chce kolor włosów, a w Polsce widzisz tak naprawdę szarą masę idącą tymi ulicami. To jest strasznie smutne, więc ja myślę, że jak ludzie by troszeczkę spojrzeli od innej strony na życie, troszeczkę spróbowali się otworzyć, to im samym byłoby łatwiej.
Mhm. Mhm.
Wygodniej po prostu.
Jaka jest rzecz, której nigdy w życiu byś nie zareklamował? Nie zrobił sobie sesji zdjęciowej?
Wiesz co, to jest tak naprawdę ciekawe pytanie, ponieważ jeden z moich ulubionych tematów, yy, kiedy impreza już się przynosi do kuchni, jest rozmowa na temat stwierdzenia, czy się z nim zgadzamy, czy nie, że yy, każdy człowiek jest dziwką, kwestia ceny.
Mhm. Mhm.
I to tak samo się tyczy fotografii, szczególnie właśnie modelingu. No, pytanie, czy modelka, która walczy o prawa zwierząt, czy zapozuje w futrze naturalnym.
Mhm. Jeżeli ją na chwilę obecną stać na to, żeby w nim nie zapozować, to w nim nie zapozuje.
Pra- To nie, ale jeśli to jest modelka, która jest u początku kariery, yy, producent z tego futra jest bardzo znanym projektantem, bardzo znaną firmą i proponuje mi gigantyczne pieniądze, to czy jej przekonania wygrają, czy nie?
Mhm.
Ciężko stwierdzić tak naprawdę. Natomiast ja mimo wszystko na pewno nie zapozowałbym w żadnej kampanii, na przykład chociażby promującej poglądy sprzeczne z moimi, czyli na, zarówno dotyczy to polityki, jak i religii. Jeśli ja się z czymś nie zgadzam, to nie promowałbym tego.
Mhm. Bardzo poważnie nam się znowu... Kolejny odcinek, który będzie bardzo poważny, już, już nie mogę ze sobą. E, Adam, reasumując już. Mm, jest coś, co chciałbyś przekazać swoim obserwującym? Myślę, że coś na pewno jest. E, ja bym cię prosił, żebyś dał im jakiś pozytywny impuls do działania, więc kamera jest twoja.
Kamera jest moja. Ja myślę, że tak naprawdę ja mogę doradzić tylko jedno to, o czym już mówiliśmy. Otwórzcie umysły i traktujcie obydwa działy w sklepach jako unisex.
Moim i waszym gościem był Adam Jakubowski. Zapraszam was na Instagram Adama. Znajdziecie tam wiele ciekawych treści, przynajmniej kolorowych, e, kolorowych i, i mam nadzieję, że będziecie mogli się zainspirować.
Kolorowych na pewno.
I bądźcie z nami, żeby być zawsze na bieżąco.